Witam Państwa jeszcze raz. Ja tu przybyłem w towarzystwie grupy ludzi, którzy sobie nawzajem pomagają. Kancelaria Sprawiedliwości Społecznej. I ponieważ to jest bardzo wyjątkowe spotkanie, to nasze spotkanie tu dzisiaj w Dniu Święta Pracy, to bardzo Was proszę, wstańcie i pomachajcie do wszystkich flagami. Witamy się! Słuchajcie, tak sobie tu siedzimy. Wesoło jest, miło. A może byście się tak wreszcie do roboty wzięli? Tam zegar Balcerowicza tyka. Dziura budżetowa, że strach podejść. A wy co? Słyszeliście to? Bo ja słyszałem. Nasi ludzie słyszeli. Nie macie na rachunek? Nie macie na ratę bankową? A, bo się pracować nie chce, mówi urzędnik bankowy. Bo się robić nie chce. I dzwoni do was windykator. Ten przemiły człowiek słuchawka, wyszkolony, żeby na was krzyczeć. I mówi, oddaj pieniądze, ty złodzieju, trzeba było nie pożyczać. I teraz ja sobie myślę tak, jak tu się wziąć do roboty? Wiecie, bo żeby zacząć następną robotę, to aktualną trzeba przerwać. A Polacy pracują bez przerwy. My pracujemy w ruchu ciągłym. 2017 godzin w roku. Średnia unijna jest 1600, na zachodzie zaczyna się od 1400 rocznie. Świątek, piątek czy niedziela. I jest taka anegdota, słuchajcie, jest biuro wielkiej korporacji, mija 8 godzin, pracownik wyłącza komputer, wstaje i wychodzi. A kierownik mówi, no coś to szalał, gdzie ty idziesz? Nie, nie, ja jestem na urlopie. No więc tak my pracujemy. Tak my pracujemy, a przeczytałem taki tytuł we Wproście. Polacy są pracoholikami. A to na okoliczność tego, że jesteśmy społeczeństwem, które najchętniej, jak pisze gazeta, słowo chętnie jest szczególnie urocze w tym zestawieniu, podejmuje dodatkowe zatrudnienie. Prawda? Aż 30% zatrudnionych szuka tej dodatkowej chałtury. Gazeta Wprost tłumaczy to w ten sposób, że my po prostu opowiadamy się za nieogarniętą i niepowstrzymaną konsumpcją. Prawda? Ja nawet pamiętam taki, chcą ludzie więcej zarobić, żeby jeszcze więcej skonsumować, więc tu warto się odwołać do triumfalnego komunikatu Głównego Urzędu Statystycznego, z którego wynika, hurra, Już co druga rodzina w Polsce może raz do roku pójść do restauracji. Słuchajcie, to jest jakieś nieprawdopodobne rozpasanie. Wy się opamiętajcie, bo przeżrecie tą naszą Polskę, a Balcerowicz resztkę włosów z głowy wyrwie. Tak nie może być. Słuchajcie, bo pytano się ludzi, to są takie pytania, wiecie, to są niegrzeczne pytania, bo to nie powinno się ludziom zaglądać do talerza, ale wiecie, ci w tej Unii to są jacyś nienormalni, się zapytali. Mówi, czy możesz pozwolić sobie na posiłek złożony z mięsa, kurczaka lub ryby? Wyszło na to, że co trzecia polska rodzina nie może sobie pozwolić na taki posiłek nawet co drugi dzień. Więc bardzo jeszcze się do tego powinniśmy odchudzać. Oczywiście nie ma mowy o odchudzaniu, bo tu wchodzą ziemniaki, kasze i te wszystkie objętościowe historie, które muszą nas podtrzymać na duchu, kiedy ciężko pracujemy dla wzrostu dochodu narodowego. Bo wiecie, że rośnie. Ja co prawda wielu ludzi się dziwi, bo jest wszystkiego coraz więcej, nie? I nikt nie wie, gdzie to jest. Ja powiem szczerze, że z powodu deficytu, niedomykania się budżetu, to ja nawet po nocach nie śpię. Ja powiem, ja się męczę. Ja się męczę. Oczywiście mi chodzi o mój budżet domowy, ale słyszałem, że nie domyka się również budżet państwa. I pytanie jest takie, skoro rośnie dochód narodowy, skoro więcej się już pracować nie da, to dlaczego rośnie dziura? Dlaczego jesteśmy zadłużeni? Czy państwo coś pożyczali? Nie, bo ja przechodziłem tamtędy 21 tysięcy na głowę, ja nic nie pożyczałem. I to jest oczywiście pytanie, co się stało z tymi pieniędzmi, prawda? Gdzie one poszły? No bo przyrasta ciągle i jest coraz mniej. I to jest dość poważne pytanie. Ja bym proponował tutaj Januszowi, żeby zainicjował komisję śledczą, prawda? Co się dzieje z pieniędzmi z rosnącego dochodu narodowego? Ktoś nam podpieprzył pieniądze, ludzie. To jest sprawa poważna. Słuchajcie, co prawda to nie jest sprawa tak poważna, jak to, co się stało z Madzią, nie? Madzia jest ważniejsza. Madzia i Smoleńsk. To są ważne tematy. A ten to jest jakaś pierdoła. Ale pierdołami też się trzeba czasami zająć. Ja się przyjrzałem budżetowi, bo tam macie taką książeczkę, ona będzie, czy była rozdawana. Kryzys społeczny w Polsce. I w 94 roku budżet stanowił połowę dochodu narodowego, nie? No to sporo. Dzisiaj, w 2012 roku, budżet to jest już tylko 1/5 dochodu narodowego, 20%. Czyli, i tu znowu zdziwko, słuchajcie, jakbyście nie wiedzieli, więcej pieniędzy zostało w waszej kieszeni. Zostało?
To się bardzo cieszę. No. A jak nie zostało, to przyszedł nareszcie moment, żeby zapytać, gdzie zostało więcej pieniędzy, w czyjej kieszeni i czy do tej kieszeni nie ja przepraszam, ja się boję to powiedzieć, ale ja to powiem. Czy do tej kieszeni nie można by sięgnąć? Słuchajcie, zwykle jak mówię coś takiego, a przez pomyłkę mnie zaproszą do telewizji, to klient, który się nazywa jakaś Gugała, prawda, czy coś podobnego, to on zdenerwowany jest facet, bo on naprawdę zarabia te 60 tysięcy. On zarabia 60 tysięcy nie po to, żebym ja mu grzebał i zaglądał do jego kieszeni. I to nie jest tak, że on jest bezstronnym dziennikarzem, bo on zaprasza takiego Palikota, siadajcie no Palikot, powiedzcie mi to i to. I teraz tak, on nie jest ciekaw, co Janusz myśli, bo on zna odpowiedź. I teraz sprawdza, czy Janusz zna, tak? I teraz jak Janusz powie źle, to mówi, student siada dwuja, mówi, bo on wie. Ale to był pierwszy etap, teraz mamy drugi etap. Mianowicie oni już nie zaproszą nikogo. Dlaczego? Bo sami wiedzą lepiej. Prawda? W 68 roku był taki dziennikarz, on się nazywał Kur, nie? I kiedy chwalił te czystki antysemickie, to był taki artykuł polemiczny, Kur wie lepiej. I mi się wydaje, że ci panowie Lisowie, Gugałowie, to jest wszystko taki stygmat, Kur wie lepiej. I rzeczywiście lepiej. Słuchajcie, Henio Nowak, Henio, pokaż się, cholera, żebyśmy to zgrali z tym spotem. Tam jest Henio Nowak, siwy łeb ma, 75 lat i jeszcze pracuje po budowach. Henio Nowak to mówi, że gdyby ta Kolenda Zaleska nie zarabiała 60 tysięcy, tylko 10 tysięcy, to ona tak samo by te wiadomości czytała, tylko może mniej by kłamała. Tak mówi Henio. Henio w ogóle jest moim idolem, bo Henio jest taki stary socjalista jeszcze przedwojenny. I Henio mówi, że zrobili błąd i nauczyli go czytać i pisać. Jeszcze przed wojną. 7 klas skończył i przeczytał kodeks pracy. I poszedł na budowę i się wynajął. I na budowie no zaczął się domagać umowy, no bo pracuje. A oni mu nie dali umowy. No to on ich zaskarżył do sądu pracy. A w sądzie pracy odbywa się rozprawa, on skarży o 4000. Ale zeznawał taki brygadzista Sulejman i Henio mówi, i że on trochę kłamał, to ja mu przerywałem. No to sąd mówi, jak powód się nie uspokoi, to obciążę grzywną 5000. Henio zwija papiery, wychodzi, a sąd się pyta, co powód robi? No jak to co? Oszczędzam 1000 złotych.
Henio mówi tak. Jak ja ten mikrofon przestawiam raz stąd tu, to to jest umowa o dzieło. Ale jak ja go tak przestawiam przez 10 godzin pod nadzorem, to jest umowa na czas nieokreślony. Henio to rozumie, bo ma 7 klas. Zatrudniciele nie. Zatrudniciele tego nie rozumieją. Wreszcie chcę wam powiedzieć jeszcze coś o pomocy społecznej. I ja nie chciałbym wzruszać państwa tutaj tymi głodnymi dziećmi, bo to wiadomo, że stani chwyt. Polityk albo nosi te dzieci, dostaje do pocałowania, albo się wysługuje, że one są biedne. Ale problem polega na tym, że jest rzecznik praw dziecka, ale nic o tym nie mówi. Ja chcę powiedzieć najpierw o niedożywieniu, ale w taki bardzo konkretny sposób. Słuchajcie, jest klasa, wychodzi pani i odczytuje listę. Te i te dzieci są skierowane na bezpłatne dożywianie. Przy całej klasie. Jak wam się to podoba? Dzieci się kulą ze wstydu, chowają pod ławką. Są upokorzone. I o to chodzi. I o to chodzi, bo nie ma litości dla biednych. Nie ma litości dla biednych. Oczywiście ksiądz i cała parafia będzie pilnowała, żeby to dziecko się urodziło. I do momentu rozwiązania pełne zainteresowanie. Potem taka Agnieszka przychodzi po zasiłek i słyszy od urzędnika, a po coście tyle rodzili, tak? Więc mają rodzić, czy nie mają rodzić? I to jest właśnie Polska z obłudą, a my chcemy Polski bez obłudy. Jak mamy rodzić, to mamy mieć za co wychować. I teraz są te obiady, i wiecie co? I tak zwykle bywa, że dzieci w wieku szkolnym mają rodzeństwo młodsze i ono nie może przyjść się najeść do szkoły. I wiecie, co robią? Wiele dzieci przyłapano na tym, że odcinały pół kotleta, trochę ziemniaków, zawijały w serwetkę, chowały do kieszeni i niosły młodszemu rodzeństwu. To jest kraj, w którym rośnie dochód narodowy, w którym przeżera się elita, a w którym dzieci muszą takie rzeczy przeżywać. I na to nigdy nie będzie zgody. To nas łączy i to nas oburza. Ale nie jest tak, bo wiecie, był taki film i na pewno wszyscy widzieli, to już się dam pokroić. Eksmisja. Ktoś nie widział eksmisji? Nie ma nikogo, kto by nie widział eksmisji, a ja widziałem 7 razy. I tam jest taka scena na górze, że jest taki sztuczny horyzont, nie?
No więc to jest ten sztuczny horyzont i ja byłem na tym filmie w latach 70., kiedy on powstał i było lato, wyszedłem z kina razem z innymi ludźmi i słychać było z otwartych okien sygnał dziennika telewizyjnego. I ktoś powiedział, teraz zakładają sztuczny horyzont. I tak zostało. I tak zostało w polskich mediach. Zakładają sztuczny horyzont, a my z tym sztucznym horyzontem musimy walczyć. Istotą diabelskiej sztuczki jest to, że się wszystkim wmawia, że problem ekonomiczny, że problem deficytu budżetu domowego to jest problem leni, cwaniaków, obiboków i pijaków, prawda? Bo każdy pijak to złodziej. No, znacie te schematy, bo to już Bareja ośmieszył. Tymczasem z moich dociekań wynika, a to nie trzeba bardzo dociekać, bo wystarczy spojrzeć na dane, że 2/3 polskiego społeczeństwa nie jeździ na urlopy. Nie może wyjechać nawet na tydzień poza miejsce zamieszkania. I to jest właśnie ten sztuczny horyzont. Słuchajcie, za chwilę będzie sezon urlopowy. Oglądajcie telewizję. Tam jest cała masa tych dziennikarzy, którzy pozdrawiają urlopowiczów, cześć na plażach, cześć w górach, cześć za granicą, tak? I oni mówią najwyżej do 1/3 społeczeństwa. Wszyscy płacą abonament, ale pozdrawiamy tych, co mają, tych lepszych. Tamtych się nie pozdrawia. Tamci zdziwieni, spoceni, w siatkowym podkoszulku na lodzi patrzą i nie wierzą własnym oczom, że właśnie są na urlopie. I taką tworzymy sztuczną rzeczywistość i taki stworzymy sztuczny horyzont. Ja rozmawiałem ostatnio z dwoma dziennikarzami TVN24. Ja nie jestem pewien, bo ja szukałem, mam wrażenie, że to jest agencja Public Relations Donalda Tuska. Bo to tak wygląda, tak? I ten Morozowski redaktor, bardzo mi się podoba, w okularach taką ma mądrą gębę. On mówi, że o co mi chodzi z tą biedą? Przecież on nie dostał wycieczki zagranicznej, bo już wykupili. Słuchajcie, już wykupili. Rozkupione wszystko. No. I to jest ta wasza rozpasana konsumpcja. Potem biedny Morozowski nie może pojechać na Kajmany. No, słuchajcie, opamiętajcie się z tą konsumpcją. Nie można tak przesadzać. To samo drugi redaktor. Oni wszyscy żyją w głębokim, bo nie znają nikogo, kto nie jeździ, prawda? I w ten sposób cały naród konsumuje ustami swoich elit. I my oczywiście w którymś momencie będziemy musieli postawić temu tamę, będziemy musieli doprowadzić do opodatkowania wielkich fortun, będziemy musieli doprowadzić do sprawiedliwszego podziału, ale żeby doprowadzić, musimy zrozumieć, że 2/3 tego społeczeństwa nie ma żadnych oszczędności. 2/3. To znaczy, że nie jest tak, że jest jakaś garstka biedaków, bo każdy człowiek według standardów europejskich, który nie ma żadnych oszczędności i nie żyje w ten sposób, że jutro, prawda, jak małpa zerwie kokosa, tylko ma coś odłożone na czarną godzinę, to jest biedak. Mamy 2/3 biedaków. Tymczasem co mówią dziennikarze, co mówią media, co mówi rząd?
To są menele. Słuchajcie, mamy jakieś 12 milionów meneli i wszyscy pracują. I wszyscy pracują. I to jest coś, oczywiście na co nie może być zgody. I teraz chciałbym, ktoś mi miał pokazać, że już jest tylko minuta. Nie widzę tego z tym palcem, ale dobra. Słuchajcie, więc ja bym chciał powiedzieć tak, że zgadzam się bardzo z takim hasłem przyjazne państwo. Jest niestety tak i wszyscy to wiemy, że państwo, że urzędnicy, komornicy, windykatorzy, sądy, samorządy, wszyscy stają po stronie silniejszego przeciwko słabszemu. Przeciwko lokatorowi, przeciwko pracownikowi, przeciwko dłużnikowi, którego wykańcza bank zamiast ratować. Ja miałem taką panią, która ma 100 tysięcy zadłużenia. Najpierw pożyczyła, żeby pomóc córce kupić mieszkanie, potem pożyczyła po to, żeby ratować męża, bo zachorował, a na koniec wylądowała z zasiłkiem 740 zł i bank zajął z tego 200, a trzy banki stały w kolejce. A trzy banki stały w kolejce. I myśmy zaproponowali bardzo proste rozwiązanie. Ta pani to bardzo chętnie odpracuje w dziale kredytów, bo głupsza od tych, co jej pożyczyli, na pewno nie będzie. Osoba. Słuchajcie, i tak, żeby wprowadzić trochę tutaj ten gwóźdź programu, czyli występ przewodniczącego, to ja powiem, jakie ja bym chciał w Polsce państwo w dwóch słowach, bo miał nie być programu. Ale to jest wspomnienie historyczne. W Stanach Zjednoczonych mamy wielki kryzys. Miliony robotników strajkują. Związki fabrykantów wynajmują bojówki, najgorsze męty, szumowiny i bandytów, uzbrojonych po zęby i wysyłają przeciwko strajkującym robotnikom. W tym momencie prezydent Roosevelt wysyła wojsko, ale nie żeby stłumić strajki, tylko obronić robotników. Takiego przyjaznego państwa chcemy. Dziękuję Państwu.